Do Sejmu wpłynął zgłoszony przez PiS projekt ustawy o podatku od wydobycia niektórych kopalin. Obniżenie tego podatku o piętnaście procent to jeden z najważniejszych punktów umowy koalicyjnej pomiędzy bezpartyjnymi samorządowcami a Prawem i Sprawiedliwością. Obniżenie podatku to efekt między innymi rozmów prezydenta Lubina Roberta Raczyńskiego z premierem Mateuszem Morawieckim i szefem jego kancelarii Michałem Dworczykiem.
Rząd, można powiedzieć, wywiązał się ze swoich zobowiązań, tak jak żeśmy to ustalili trzy miesiące temu i wpłynął, no wiadomo, że w trybie przyspieszonym, czyli pozadyskusyjnym, tak zwany projekt poselski. W związku z czym mamy nadzieję, że na najbliższym posiedzeniu Sejmu już on zostanie po prostu ostatecznie uchwalony. Także po, po, podatek miedziowy powinien być z dniem pierwszego kwietnia, być może będzie poślizg w jeden czy dwa tygodnie, obniżony o piętnaście procent. Jest to tak naprawdę pierwszy etap do całkowitego zniesienia tego podatku.
W październiku dwa tysiące piętnastego roku Beata Szydło obiecała właśnie w Lubinie, że podatek zostanie zniesiony. Mamy projekt ustawy znoszącej podatek miedziowy. Jest to gotowa ustawa, która będzie wprowadzana w życie, przekonywała wtedy Szydło. Niestety po wygranych wyborach obietnicy nie spełniono. Wreszcie po latach starań udało się, chociaż na początek, obniżyć tę gigantyczną daninę wypłacaną co roku z firmy K G H M do kasy rządu.
Nie mieliśmy żadnego poparcia, zostaliśmy to sami. W rzeczywistości żadna partia polityczna nas przecież nie popierała, jeśli chodzi o zniesienie podatku miedziowego przez ostatnie siedem lat. Wszyscy praktycznie nas zostawili samych sobie, Lubinowi, i okazało się, że determinacja i, i otwartość jednocześnie, ale i skuteczność polegająca na tym, że konsekwentnie żeśmy budowali poparcie na rzecz obniżenia, bo jeszcze niestety nie zniesienia, obniżenia podatku miedziowego, który przecież dewastuje nasze miejsca pracy.
W projekcie ustawy na stronie internetowej Sejmu czytamy:
Obniżenie wymiaru podatku od niektórych kopalin o piętnaście procent, szacunkowo sto osiemdziesiąt milionów złotych w dwa tysiące dziewiętnastym roku oraz dwieście czterdzieści milionów złotych w latach kolejnych, udostępni dodatkowe fundusze K G H M Polska Miedź S A, które istotnie przełożą się na długoterminową stabilność i rozwój spółki.
Złe inwestycje, które zostały dokonane przez poprzednie zarządy K G H M-u, polegające na inwestycjach zagranicznych, czy wywiezienia kapitału i dowalenie jeszcze tego już w tej chwili ponad jedenastu miliardów z podatku miedziowego, które stąd wypłynęło, naprawdę stawia pod znakiem zapytania przyszłość K G H M Polska Miedź S A.
Teraz projektem ustawy zajmie się Sejm.